Witajcie! Z pewnością zgodzicie się, że lwy są królami wszystkich zwierząt. Te potężne i majestatyczne zwierzęta zawsze budziły nasz podziw i szacunek. Ich piękno i siła pozostawiają niezapomniane wrażenie. Ale lwy są nie tylko piękne, ale również bardzo niebezpieczne. A w dzisiejszym odcinku pokażemy kilka historii o tym, jak człowiek przeżył spotkanie z żyjącym na wolności lwem. Wybierając się na safari, liczymy na to, że napotkamy wspaniałe zwierzęta, zrobimy niezapomniane zdjęcia i będziemy się dobrze bawić. Co jednak zrobić, gdy na naszej drodze stanie broniący swego terytorium zaciekły samiec lwa i nie będzie nas chciał przepuścić? W Afryce Południowej właśnie to spotkało pewnego słonecznego dnia grupę mężczyzn. Na pierwszy rzut oka wszystko szło zgodnie z planem. Mężczyźni obserwowali drapieżniki z bezpiecznej odległości, ale nagle jeden z lwów ruszył prosto na ludzi. Uczestnicy wycieczki wpadli w panikę. Nawet gdy już oddalili się z miejsca ataku, głodny drapieżnik postanowił, że nie pozwoli im tak po prostu odejść. Skończyły się żarty, a stawką spotkania z lwem jest ich życie. Mężczyźni rzucili się do ucieczki, jednocześnie oddając strzały w kierunku agresywnego lwa. Zwierzę wreszcie się zatrzymało i ludzie przestali strzelać. Chodząc po sawannie w Zimbabwe, grupa niedoświadczonych turystów napotkała lwicę, która najwyraźniej wcale nie zamierzała dzielić się własnym terytorium z obcymi. Na widok agresywnego zwierzęcia uzbrojony przewodnik poprosił turystów, by powoli się wycofać. Wygląda na to, że drapieżnik z każdą sekundą stawał się coraz bardziej rozwścieczony, a turyści zaczęli poważnie niepokoić się o swoje bezpieczeństwo. Na tym filmik się urywa. Co stało się z wycieczką, pozostaje nieodgadnioną tajemnicą. W Afryce Południowej każde spotkanie z lwem może być prawdziwą próbą sił. Ale co jeśli nie jesteś tylko turystą, ale przewodnikiem i odpowiadasz za życie swoich klientów? Właśnie taka sytuacja spotkała parę turystów w czasie nagrywania tego filmiku. Nagle podszedł do nich ogromny samiec lwa. Na szczęście przewodnik nie stracił głowy i mimo niebezpieczeństwa potrafił stawić czoła drapieżnikowi. Co stało się potem? Lew nie był tak niebezpieczny, jak się wydawało i po prostu chciał poleżeć obok swojej lwicy. A turyści postanowili zostawić kamery i dali spokój lwom. Podczas safari w Tanzanii grupa turystów stanęła w obliczu niewiarygodnego niebezpieczeństwa, gdy stado lwów otoczyło samochód. Na początku wycieczka toczyła się zwyczajnie, dopóki ludzie nie zauważyli kryjących się w wysokiej trawie drapieżników. Napięcie rosło, a lwy zaczęły zbliżać się do samochodu. Turyści zorientowali się, że znaleźli się w tarapatach. Niektórzy wpadli w panikę, gdy olbrzymie zwierzęta znalazły się zaledwie o kilka centymetrów od samochodu. W tej napiętej sytuacji przewodnik szybko podjął decyzję o odjechaniu na bezpieczną odległość, by dalej obserwować lwy z samochodu. W ten sposób grupie turystów udało się uciec przed niebezpieczeństwem i kontynuować niesamowite safari.
W Parku Narodowym Krugera grupa turystów była naprawdę podekscytowana, gdy zbliżyło się do nich stado lwów. Z początku sytuacja wydawała się sielankowa. Lwy leżały na drodze i po prostu wypoczywały. Szybko jednak okazało się, że coś jest nie tak. Wielki czarny bawół postanowił zbliżyć się do nich, roszcząc sobie pretensje do terytorium. Drapieżniki spięły się i przyjęły bardziej agresywną postawę. Na szczęście dla lwów czarny bawół przyciągnął uwagę innych członków swojego stada, którzy natychmiast do niego dołączyli. Choć zdenerwowane i przestraszone, to lwy wyszły z niebezpiecznego spotkania bez szwanku. Od wielu godzin w sercu południowoafrykańskiej sawanny czaiła się na wielkie drapieżniki pewna dziewczyna z kamerzystą. I wreszcie tak się stało. Nadeszła cała zgraja głodnych i gotowych do polowania lwów. Dziewczyna zatrzymała samochód, aby przyjrzeć się dzikim stworzeniom. Od początku sytuacja wydawała się niebezpieczna, aż wreszcie stado zaczęło się zbliżać, by minąć stojący na poboczu pojazd. Oboje wstrzymali oddech, starając się nie wykonywać niepotrzebnych ruchów. Lwy na szczęście powoli przeszły obok, nie zwracając na nich uwagi. Serce dziewczyny biło tak mocno, że omal nie wyskoczyło jej z piersi. Czując, że takie spotkanie jest ponad jej siły, kobieta postanowiła jak najszybciej uruchomić chipa i opuścić to miejsce. Pewnego pięknego dnia w Zimbabwe grupa turystów natknęła się na młodego samca lwa, który nie zachowywał się zgodnie z oczekiwaniami. Podczas afrykańskiego safari jeden z turystów zauważył w oddali młodego lwa, który zaczął ich agresywnie ścigać. Przerażeni turyści postanowili przyspieszyć w nadziei, że go zgubią. Wreszcie udało im się nabrać wystarczającej prędkości, by zwierzę zostało z tyłu, a turyści mogli bezpiecznie kontynuować podróż. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.